Szanowni Państwo, opłatek samorządowy w stolicy diecezji był organizowany przez księdza biskupa Jana Bernarda Szlagę od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. To dzisiaj już dwudziesty raz, a zarazem pierwszy raz pod nową władzą nowego ordynariusza gromadzimy się przed świętami, aby sobie wzajemnie podać życzenia.
A zanim złożymy sobie życzenia wzajemne, oddam głos księdzu Ireneuszowi, który może z innej strony, ale wykorzystując czas naszej obecności, waszej obecności, chciałby podzielić się pewną sugestią.
Pierwsza edycja nagrody Radia Głos, nagrody, która nosi tytuł, nazwę Vox Pelplini, Głos Pelplina. Tę nagrodę postanowiliśmy przyznawać od tej pory każdego roku dla tych przedstawicieli samorządów lokalnych, myślę, czy powiatowych, czy miejskich, czy gminnych, które w konkretnym roku wykazały się szczególnym zaangażowaniem i właśnie taką współpracą, która pozwala na bardzo dobry przepływ informacji między radiem i społeczeństwem, między władzami samorządowymi i radiem, czyli mamy dostęp do informacji, która jest pożyteczna, dobra i konieczna dla społeczeństwa. W tym roku, zgodnie z regulaminem tego, tej nagrody Vox Pelplini, dwa wyróżnienia i samą nagrodę, którą jest statuetka na tę okazję przygotowana. I tak pierwszy raz w historii, osiemnastoletniej historii Radia Głos, ta nagroda Vox Pelplini. Zaczniemy od wyróżnień. Za rok dwa tysiące dwunasty poproszę, by ksiądz biskup diecezjalny wręczył wyróżnienie dla Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. Drugie wyróżnienie dla Urzędu Miasta w Tczewie. I już sama nagroda za rok dwa tysiące dwunasty, pierwsza w historii Radia Głos, nagroda Vox Pelplini. Wręcza ją ksiądz biskup diecezjalny, otrzymuje Starostwo Powiatowe w Tczewie. Poproszę pana starostę.
Chciałbym Wam życzyć, aby ten czas świąteczny był rzeczywiście takim czasem zatrzymania, żebyście umieli w tym życiu rodzinnym właśnie, żeby to było, ten klimat rodzinny mógł być pielęgnowany, żeby ten człowiek, którego kochacie, który jest w domu obecny, żeby odczuł tę waszą bliskość, ciepło, że chcecie poświęcić mu nie tylko trochę czasu, ale, ale jak gdyby cały ten czas świąteczny być razem, nie tyle myślami przy tych wielu sprawach, które nas gonią i poganiają, ale że chcemy być razem we wspólnocie, że chcemy budować tę wspólnotę, zarówno przy tym stole wigilijnym i zarówno w tym, w tej formie podzielenia się opłatkiem, ale przede wszystkim podzielenia się sercem z drugim człowiekiem. Chciałbym życzyć sobie i wam, ale też zaprosić, żeby tam, gdzie wszędzie jest możliwe, ale żeby ta współpraca była coraz głębsza i coraz dalsza. I nie bójcie się, że, że co niektórzy, czy czasami w środkach masowego przekazu niektórzy mniej życzliwi będą mówić, że sprzyjacie Kościołowi, sprzyjacie jak gdyby no tej wspólnocie, która jest na danym terenie, poprzez wasze działania, wasze troski i, i, i starania, aby, aby wspólnota miała jak gdyby szansę się rozwijała. Jeszcze raz dzięki serdeczne za to, co jest. Z nadzieją będę spoglądał i nie tylko spoglądał na to, co będzie. Mam nadzieję, że będzie wiele okazji do spotkań, nie tylko raz do roku w ramach wigilijnego takiego spotkania, ale że również w ramach moich wizyt, czy to w parafiach, zwłaszcza w czasie wizytacji, chętnie odwiedzę również i ten dom, który jest domem samorządowym i, i szkolnym, i nie tylko, aby po prostu budować wspólnotę, która jest na danym terenie. Powstajmy, błogosławię opłatki, które, którymi pragniemy się za chwilę podzielić. Niech dobry Pan Bóg pobłogosławi zarówno nas, jak i te opłatki, poprzez które pragniemy wzorem naszych ojców złożyć sobie szczere życzenia. Niech wraz z naszą życzliwością i miłością, która, mam nadzieję, kryje się w tym prostym chlebie i w tych słowach, które będą z nas wypływały, że nie będą to li tylko słowa, ale, ale będzie w tym obecne serce. Niech wraz z tym wszystkim dobry Pan Bóg sprawi, aby życie nasze było, jak to wspominał często błogosławiony święty brat Albert, żeby, żebyśmy byli dobrzy jak chleb. Przez Chrystusa Pana naszego.